Hej wszystkim, z tej strony skrimi, witajcie w nowym odcinku z Kaiju Battle Simulator i dzisiaj wyszedł update, pozbądźmy się autobusu. A co tam się stało? Mam nadzieję, że tam nie było dzieci. A wyszedł taki update, że mamy nowe broń! Wow! Wow, jeszcze tego nie widziałem kompletnie! Jakie to jest ładne! Poczekaj chwilę, poczekaj, w ogóle czemu on jest jakiś wysoki? Wyższy niż wcześniej! Możemy strzelać do niego z pistoletu, jakie to jest dobre! Zobaczcie, gdzie jest drugi, gdzie jest drugi? Wow, mam drugi! I możemy zastrzelić go! Całkowicie jak dostaje! Jak te strzały go odpychają! Zginął! No! <laughs> Przepraszam. No zobaczcie, teraz nawet jak będzie dwójka, to możemy się ich całkowicie pozbyć. Nawet nie dadzą rady podejść. Jak to mnie odrzuca do tyłu. Nie podchodź, nie podchodź. A jeszcze mamy masę broni, które możemy na nie wykorzystać. A to już jest mega dobre. Możemy ją podrzucić i złapać w locie. A co jak strzelę w budynek? A, przepraszam. A co jak zrobię tak? Ała! Weźmy jeden pistolet, a do drugiej ręki weźmy miecz! Skaczę! Skaczę! Co ty robisz? I teraz atakujemy go! Póki leży! Zobaczcie, nie może wstać nawet! Nic nie może zrobić! Ginie! Teraz jesteśmy nieśmiertelni dosłownie! Weźmy trzech przeciwników. Pan sobie tam leci, no dobra, niech będzie. Przy okazji pozbądźmy się... Amunicji nie ma! Więc musimy walczyć rękami! Jakie to jest wolne! <laughs> Dostał! Rzućmy tym pistoletem, weźmy bronię do ręki i pozbądźmy... Wow! Pozbądźmy się ich całkowicie, wchodząc w budynek i rozwalając bestie! Całkowicie! <laughs> Jak to wyglądało epicko! A, w tym budynku byli ludzie. <laughs> O! Co ty robisz? A czemu ja trzymam rękę w ogóle? Szybko! Atak! <laughs> Wbijamy mu się w plecy i nic nie może zrobić. Ten budynek jeszcze spadnie na niego. O, czemu nie spada? I podwrótkowy! I zginął. Co my tu jeszcze mamy? Co to jest? Mamy karabin! Minigana nawet mamy! Dobra, zacznijmy od karabinu. Lewy bark, lewy bark. Wyciągnijmy go jakoś. Tylko jak? Szybko, bo tu idzie! O! Nie, nie, nie! Poczekaj! No nie mogę tego wziąć! Gdzie to jest? Gdzie jest lewy bark?
Ła! <laughs> Co ja zrobiłem? To nie jest lewy bark chyba! Puść! A! Tu jest trochę głęboko. Jesteśmy głęboko w oceanie, mam nadzieję, że tu rekinów żadnych nie ma, coś tam było. A, <laughs> czemu ja się martwię rekinami, skoro jestem wielkim robotem, który niszczy budynki? O, wyszedłem! Zobaczmy, gdzie jest potwór, słyszałem go. O! Niszczy budynki! Nie, nie, nie! Nie będziesz niszczyć budynków na mojej służbie! Wyciągnijmy miecz! O! O! Co to jest? <laughs> Co się stało z moimi mieczami? What? <laughs> No nie! Co ja zrobiłem? O! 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 Jestem parę kilometrów pod wodą. Okej, wracamy z powrotem. Nasze miecze, jak widać, już działają. Miasto nawet zdążyli naprawić, tyle spadałem. O! Udało się! Udało się, mamy karabin! Wreszcie mamy karabin, a on niszczy budynki! Zobaczmy, czy to jest dobre, jakoś złapać trzeba. I strzelać prosto w jego twarz! Pistolety chyba były lepsze! Giń! Na pewno lepiej się tym uderza. O, co jak tak zrobię? Prosto do buzi! Prosto do buzi! Ale on... O! Zniszczyłem budynek przez przypadek. Ale on cały czas żyje, potrzebujemy jeszcze pistoletu. Mamy pistolet. I trzeba to wszystko połączyć. Ten pistolet jest mega dobry. Karabin jest gorszy, szczerze. A! Przepraszam! A co jakbyśmy wzięli dwa karabiny? Dwa wielkie, pełne karabiny! Powinny być lepsze niż pistolety. O, jak strzelam dwoma! Zobaczcie, jak życie mu spada! Mega szybko! Są zdecydowanie lepsze niż dwa pistolety. Wow! Prawie je znokautować można! I zobaczcie, dwie bestie pokonane! Autobusem szkolnym z dziećmi. Jak tym strzelać cały czas? Da się to jakoś ustawić? Przestawić czy coś? A rękę mu odciąłem przez przypadek! Naboje już mi się kończą, <laughs> a jeszcze strzeliłem w budynki! Giń! O nie! Skończyły się! Wyrzucamy broń! Uderzamy go prosto w oko! I <laughs> dobijamy! Do ziemi kolejny leci! Tylko nie w budynek, no nie! A ty leż! Stary, w zadek dostajesz. Trzymaj! <laughs> Czemu on się sam wywrócił? Potwory! Ja może zostawię te bronie. No nie no, przepraszam! Deweloper źle zbudował. Ale widzowie, nadszedł czas, żeby przetestować najlepszą broń z najlepszych. Ty na razie mi nie przeszkadzaj.
O! <laughs> Chciałem, żeby się położył! A ten co taki zdziwiony idzie? O nie, nie da się zamówić minigana, musimy się ich pozbyć pistoletem zwykłym. Tą ostatnią dwójkę pistoletem. Szybko, póki leży, póki leży, wstał. Dobijamy tego drugiego. <laughs> Próbował walczyć jeszcze. <laughs> I ginie! Finalnie! I możemy zamówić minigana. Ale w związku z tym, że mamy minigana, jesteśmy całkowicie otoczeni przez bestię! Już mnie jedna chciała trafić! Gdzie jest minigun? Gdzie jest minigun? Trzeba go jakoś wyciągnąć! To nie jest minigun! Tu jest minigun! Wow! Strzelmy na razie do nich ze zwykłej broni i postarajmy się ich pozbyć z łapy minigana! I strzelamy! Strzelamy! Ja mogę tym odlecieć praktycznie! Gincie! Gincie! Myślałem, że minigun będzie lepszy, ale zobaczcie, mimo wszystko możemy odpychać tyle bestii. A! <laughs> Wieloryb mnie ugryzł. I co teraz powiesz? I strzelamy! Strzelamy! Kończy nam się amunicja już! To jest ostatnia! To jest ostatnia! Pozbyliśmy się większości! Ale i tak jeszcze żyją! A jeszcze ten na swoich skoczył! Szybko, szybko, co jeszcze mamy? Mamy pistolety? Nie mamy pistoletów! Tu są! Całe miasto jest praktycznie zniszczone! Szybko, szybko, ciężarówka! O, masz! <laughs> O nie, jeszcze żyje! O, nie żyje. Śmieciarką! I musimy się ich pozbyć już gołymi rękami, bo już nic nam nie zostało. Mam nadzieję, że mnie nie zniszczą. Dwóch nie żyje! Podbródkowy! I teraz użyjmy mieczy! Jak będzie skakał! Przepijmy go do ziemi! I szybko, zanim jego kolega przyjdzie! Giń! Giń, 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 giń! A, gryzie, gryzie! Puść mnie! Ugryzł mnie! Ugryzł! Okej, udało się! O, zniszczyłem budynek, przepraszam. I został ostatni potwór, z którym musimy się zmierzyć! Lecimy! Prosto na niego! Miasto! <laughs> Uratowane. Prawie. A czekajcie, czekajcie, co się stanie, jak użyjemy dwóch minigunów? Tylko będzie ciężko utrzymać. Zobaczmy, jak szybko pokonamy potwora, tylko ciężko je utrzymać. On nie może nic zrobić, nie może w ogóle podejść. I zginął. Kolejni, kolejni przeciwnicy, my nie za słabi jesteśmy, żeby je utrzymać. Gincie! Żegnam. <laughs> Jak szybko giną! Została ostatnia bestia! I zobaczcie, miasto jest prawie całe zniszczone. W ogóle co się stanie, jak całe miasto zniszczymy? Tutaj delikatnie minigunem. Stary, pomożesz mi?
Trzymaj minigana. Zajmij się nim. A my w tym czasie weźmy go i porozwalajmy budynki. O, ten budynek jakiś wytrzymały jest. Czekajcie. Wow! Nic mu się nie dzieje. Nie, walnijmy w niego mieczem. Wow, co? Wbił się miecz i się nic... Nie, nie, to jest niemożliwe. Zobaczcie na ten budynek. Co się z nim stanie? Kiedy w niego walnę, przecinamy go na pół. Potem mogę sobie przejść normalnie i się niszczą, a tamten jest jakiś niezniszczalny. Niszczymy wszystko, nawet statki. Stary, pomóż mi go zniszcz. Co? Zginął na hita od statku? Te statki są mega dobre. Przejdźmy jeszcze na tą stronę, zniszczmy kominy. Zobaczcie, już wszystko jest zniszczone praktycznie. Przeskoczmy tutaj na drugą stronę. Przyzwijmy sobie wielką katanę, żeby zniszczyć ten budynek. Stary, ty mi pomożesz, pomóż mi. Chodź, bierzemy go i uderzamy nim w budynek. Nic się nie stało. Znowu. A! Widzowie, zginąłem. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Nie da się zniszczyć tego budynku, możemy wejść na górę. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa. O.